Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, no i trzymajcie się mocno, no bo niedawno weszły nowe odsłona przewidywań tego, e, co będzie na święta, no i powiem wam, że Lilith nadal daje.
Co pani daje?
A co dokładnie, y, z tych informacji można wyczytać? No jest to parę screenów, ale jakże ważnych screenów, tak? Tutaj mamy w ogóle taką, e, już notatkę, już klimat świąteczny, no mamy go wszędzie, to pewnie tutaj w grze już też. E, zakończyło się już niemalże Thanksgiving, więc praktycznie możemy uznać, że są święta, mimo że to jeszcze wiadomo miesiąc czasu, ale co tam, e, my już będziemy mieli Mikołajki za tydzień. E, tak czy inaczej dowiemy się, jak będą pewne rzeczy wyglądały. No i powiem wam, że jest naprawdę spoko, bo, y, rzeczywiście są fajne rzeczy, y, które tutaj się pokazują. No i może już po prostu zacznijmy od tego. Pierwsza rzecz, która jest, e, no to w końcu będziemy mieli, e, taki wbudowany do gry kalkulator surowców i przyspieszeń. No i serio, jak to mogło być trudne? Przecież to jest w miarę proste, wydaje mi się, żeby do zrobienia. E, czy gra naprawdę musiała mieć sześć lat, żeby w końcu na to wpadli? No ale cóż, trudno. Lepiej późno niż wcale. Powiem wam, że coś takiego jest właśnie, e, w Age of Empires Mobile i myślę, że tak jak trochę tak to widzę, że te dwie gry, tak wiecie, my trochę od was weźmiemy to, a my od was to i to jest takie pożyczanie, <laughs> powiedzmy. E, jedni u drugich coś tam zauważą i, e, zaczną to wprowadzać. No i spoko. Ogólnie uważam, że bardzo fajnie, że to jest, że to powinno być od dawna. Już nie będziemy musieli używać tych, wiecie, kalkulatorów, kalkulatorów na Discordzie i tak dalej, robić te screenshoty. Jeden klawisz, surowce, ciach, przyspieszenia, ciach. No naprawdę, tego nam było trzeba już od dawna, e, i bardzo się cieszę. Jest to świetny prezent na święta. Myślę, że tak dla mnie, szczerze powiedziawszy, e, to jest jedna z takich naprawdę bardzo fajnych rzeczy, e, która się tutaj zmieni. No i ta zmiana, jeśli chodzi o walkę w polu, mówię wam, to jest naprawdę spoko, że można sobie znowu na telefonie fajnie pykać na wojnie. To jest dla mnie bardzo fajna zmiana i to, że te przyspieszenia będą spoko. Już, już to samo mi się bardzo podoba. Ale oprócz tego, e, dostaniemy jeszcze zwrot surowców, zwrot surowców za K V K. No i widzimy, jakie tu są liczby. E, może to jest trudne do zauważenia, ale jeżeli, e, bliżej przyjrzymy się tym numerom, to widzimy tam z tyłu, jakie numery surowców zostały wykorzystane i co tak naprawdę dostajemy z powrotem. Więc mamy tam informację o tym, że ktoś wykorzystał, e, pięć miliardów trzysta milionów surowców. Przypominam, że miliard, e, po angielsku to jest bilion i dlatego mamy takie określenia w Rise of Kingdoms.
No i jako gratyfikacja dostaniemy pięćset trzydzieści milionów. Hmm, jaki to jest procent? No, powiedziałbym po prostu taki sobie. Widzimy, że to jest dziesięć procent tych surowców, które wykorzystaliśmy, ale szczerze powiedziawszy, no czego się spodziewaliście?
dwadzieścia procent, proszę pana. trzydzieści procent też może być i pięćdziesiąt procent, proszę pana, się znajdzie.
No, chyba nikt się nie spodziewał tego, że będziemy tutaj, nie wiem, połowę surowców dostaniemy za darmo z powrotem, yy, ale wydaje mi się, że wszystko co na plus to spoko. Yy, to są surowce, które dostajemy za darmo, więc no nie oszukujmy się, spoko. Yy, co niektórzy w ogóle <laughs> pewnie nawet nie pamiętają czasów takich, że kiedyś nie było zwrotu jednostek, które umierały na K V K. Jak twoje jednostki umarły, to koniec. Amen. Yy, tak jak w Domowym Królestwie. Więc kiedyś też tego nie było, dzisiaj już trochę się do tego przyzwyczailiśmy. Myślę, że do tych surowców też się przyzwyczaimy. To oczywiście nie jest taka ilość surowców, że o, spoko, dobra, możemy od razu grać następne K V K bez problemu, bo dostałem tam pięćset milionów. To jest za mało, ale zawsze lepsze jest dostać coś niż nic nie dostać, więc spoko. No jestem ciekawy, jak właśnie z tym współczynnikiem. Mogłoby być coś takiego, wydaje mi się, że nie wiem, im więcej wydajesz, tym większy jest procent, który dostajesz. Nie wiem. Ciężko, ciężko to określić. Jestem ciekawy, od czego będzie ten procent zależał, ale już widzę gdzieś tam w przyszłości, albo że będzie coś takiego. Wykup specjalną paczkę, a dostaniesz nie zwrot dziesięć procent swoich surowców, ale dwadzieścia procent surowców, które wydałeś. Mm, no, jestem w stanie sobie to wyobrazić, także uważam, że to nie tylko jest dobry chwyt marketingowy, ale przy okazji to jest też dobry chwyt w ogóle, wiecie, na zarabianie kasy, przecież o to w końcu im tutaj też chodzi, to jest, wiecie, to jest biznes, więc muszą zarabiać kasę. No i ostatnia rzecz, która tutaj została wrzucona, to nowa cywilizacja. I uwaga, rzeczywiście jest to cywilizacja Majów, która będzie, jak widzimy, w styczniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku się pokaże. No i tak wygląda. I szczerze powiedziawszy, ten, pamiętam jak wesz-, weszło ten, e, King Skill, jeśli chodzi o, e, obrażenia, wiecie, że mniej obrażeń i tak dalej, nowa umiejętność króla, e, to pamiętam jak mister Siege mówił, że nagra filmik na święta, że Lilith zniszczyło jego święta. No to się źle zestarzało, bo zobaczcie, ile teraz mamy rzeczy, jeśli chodzi o jednostki dystansowe, także już musiał to wycofać, a teraz to już w ogóle nie wiem, co zrobi. E, no bo ta cywilizacja to głównie dla niego, e, a złośliwi powiedzą, że tylko dla niego. E, I szczerze powiedziawszy, trochę się z tym zgodzę. E, ja strzelałem w to, że pojawi się nowa cywilizacja kawalerii i wydaje mi się, że po prostu miałoby to większy sens. Kawaleria teraz no, czuje czegoś, że chce, oni potrzebują czegoś na święta.
I myślę, że bardzo dobrze i myślę, że nowy epicki dowódca, przepraszam, legendarny dowódca tam też by się przydał do tego K V K jeden właśnie z kawalerii. Dlaczego nie jestem jakimś wielkim fanem tych jednostek dystansowych i to, że wejdzie tutaj cywilizacja? Głównie dlatego, że uważam, że ona jest naprawdę bardzo, bardzo niszowa. No nie chcę powiedzieć, że tylko jeden gracz w całej społeczności Rise of Kingdoms, czyli mister Siege, będzie z tego korzystał, bo pewnie są jeszcze jakieś osoby, które rzeczywiście grają albo planują grać tymi dowódcami inżynierii, tak, że, że po prostu będą mieli na tyle tych marszy, że będą grali tylko nimi. Na razie mamy ich tylko czterech, ale już mamy zapowiedzianych dwóch, których widzieliśmy z umiejętnościami. Za chwilę pokażę Wam jeszcze następnych, którzy będą epiccy i może jeszcze więcej będzie tych legendarnych, więc okej. Teoretycznie, jeśli chodzi o dowódców, można grać na pięć marszy. Cała reszta też jest. Mamy przecież specjalny tutaj ekwipunek, przepraszam, mamy specjalny ekwipunek, jeśli chodzi właśnie o inżynierię, to też możemy sobie tutaj wybrać te rzeczy, tak? Czyli są, są rzeczy, które możemy sobie zrobić dla naszych właśnie dowódców inżynierii. Teraz nie będę nawet szukał, tak czy inaczej, no jest to, jest to możliwe. Mamy uzbrojenia, mamy wszystko, więc teoretycznie wszystko jest na swoim miejscu, żeby ktoś mógł zdecydować, ok, ja będę grał tylko i wyłącznie jednostkami dystansowymi. Ale czy to jest dobry pomysł? Moim zdaniem nie. Moim zdaniem jest to pomysł słaby. Ja, wiecie, ja nie jestem hejterem jednostek dystansowych, sam jak najbardziej je posiadam i dumnie używam i uważam, że one są bardzo spoko, ale też często powtarzam to, że one są spoko, jeżeli mamy jeszcze jakieś inne jednostki, jest to dodatek niejako, a nie jest to tylko, że mamy tylko takie obrażenia. I teraz, żebyście mnie znowu źle nie zrozumieli, ja też nie hejtuję graczy, którzy grają tylko jednostkami dystansowymi, bo tak też można grać. Ale ech, wydaje mi się, że jeśli chodzi o królestwo, ech, to naprawdę królestwo sobie może pozwolić na takiego gracza, ech, zależy jak duże jest królestwo, tak? Jeżeli królestwo jest, nie wiem, w stanie wyrzucić do wojny pięćdziesiąt osób naraz i dziesięć z tych pięćdziesięciu osób będzie używało tylko i wyłącznie jednostek dystansowych, to może się okazać, że będzie e, tak sobie. Ale w sumie to może być jeszcze dobre. Ale jeżeli sobie wyobrazimy, że królestwo wystawia tych pięćdziesięciu graczy i czterdziestu ma jednostki dystansowe, no to niestety to królestwo wygra. I teraz jak ja sobie tak zadaję pytanie, gdyby królestwo, i tu podkreślam w polu, bo w garnizonie to tam możemy robić różne rzeczy, zresztą Siege nie ma garnizonu ani rally, więc zostawmy to, ale tylko i wyłącznie walkę w polu. Czy królestwo, które mogłoby wystawić tylko i wyłącznie jednostki dystansowe, ma jakieś szanse w polu? Oczywiście, że nie. Zostałoby zniszczone i to moim zdaniem zostałoby zniszczone bardzo mocno. Ciężko byłoby zrobić taki test. Musielibyśmy, wiecie, z jednej strony sto marszy zwykłych, z drugiej strony sto marszy dystansowych zrobić, ale myślę, że te sto marszy zwykłych zrobiłoby po prostu jesień średniowiecza z tych jednostek dystansowych.
Więc to jest właśnie ten problem. E, myślę, że to jeszcze będę musiał właśnie, e, rozwinąć, ale przez to wydaje mi się, że ilość takich graczy, którzy będą grali tylko jednostkami dystansowymi, będzie dosyć mała. I podejrzewam, że te osoby, które się na to zdecydują, niestety, ale będą trochę hejtowane. Przez to, co już mówiłem wcześniej, że jednostki dystansowe polegają na tym, że jednostki naszych sojuszników są niejako tarczą dla naszych jednostek dystansowych, czyli muszą być te jednostki nasze walczące w polu, żeby mój marsz dystansowy miał sens. A nie zawsze będzie miał sens i nie zawsze będzie użyteczny i nie zawsze będzie skuteczny. Dodatkowo, jeżeli byście myśleli o tym, żeby przejść tylko i wyłącznie na jednostki dystansowe, to naprawdę przygotujcie się, że jest, od was będzie wymagana bardzo duża aktywność. To prawda, jak ja na przykład widzę statystyki mister Siege świetne, jeśli chodzi tam o, e, zabijcie wroga i tak dalej, ale powiem wam jedną rzecz. Ja kiedykolwiek się nie zalogowałem, żeby walczyć, to on zawsze był. I to już wiele <laughs> mówi o tym, jak, jak bardzo trzeba być aktywnym, ponieważ jednostki dystansowe nie robią dobrych numerów szybko. To jest bardzo przeciągłe. One w pewnych sytuacjach robią świetne raporty, ale to trwa i trwa i trwa. I naprawdę, e, jeśli chodzi o szybkość, mm, jeśli nam na przykład dobrze idzie, albo w ogóle walczymy w polu, no to naprawdę takim zwykłym marszem jesteśmy w stanie zrobić, mm, takie same numery, może nie tak dobre te różnice, y, ale jesteśmy w stanie zrobić tych kill pointsów po prostu więcej, dużo szybciej. Jeżeli gramy aktywnie, jeżeli mamy surowce, przyspieszenie, to po prostu, wiecie, do przodu, do tyłu, leczymy raz, ciach, ciach, y, i robimy te, tych punktów po prostu więcej. Y, zależy oczywiście od sytuacji, zależy od tego, jakim jesteśmy królestwem. Ale koniec końców, nie rozwijając już za bardzo tego tematu, uważam, że postawienie tylko i wyłącznie na jednostki dystansowe to jest pomysł taki sobie. Em, I tak jak mówię, myślę, że królestwa będą, e, dobrze, żeby ludzie mieli takie marsze, ale żeby mieli ich znowu tak dużo i żeby mieli takich graczy zbyt dużo, to wydaje mi się, że to wcale finalnie dla tych królestw nie będzie dobrze, więc trzeba będzie znaleźć jakiś taki odpowiedni balans. No i właśnie kto sobie tą cywilizację będzie zmieniał. Przypominam, że cywilizację wcale nie jest tak łatwo zmienić, nie? To, to wiecie, no to kosztuje, jeżeli chcemy sobie, e, zmienić cywilizację, tak? Ja akurat tutaj mam, e, już opcję, żeby zmienić to za darmo, no ale wiecie, e, w większości musimy zapłacić, to tam zdaje się wykupienie tego kosztuje dwadzieścia tysięcy klejnotów, to nie jest tanio, to nie jest coś takiego, co możemy sobie, wiecie, zmieniać cywilizację jak rękawiczki, a teraz gram dystansowymi, to zmiana cywilizacji, a teraz nie, to zmiana cywilizacji, e, bo to się zm-, m, łączy też tam, wiecie, ze szpitalem i tak dalej, różne rzeczy trzeba spełnić, żeby w ogóle można było zmienić tą cywilizację. E, nie jest to takie proste jak zmienianie sobie, nie wiem, skórki na miasto na przykład. Co ciekawe, skórki na miasto, z tego co pamiętam, w ogóle nie ma, <laughs> jeśli chodzi o obrażenia dystansowe, ale będziemy mieli cywilizację. Podejrzewam, że ta skórka też w najbliższym czasie gdzieś tam się pojawi.
Także ogólnie rzecz biorąc, dla mnie ta nowa cywilizacja to będzie taka trochę c-, ciekawostka, ale nie jest to dla mnie coś takiego, żeby wiecie, wow, wow, super, ile osób to użyje i w ogóle. Wydaje mi się, że na początku będzie to super niszowe, może w ogóle będzie to bardzo niszowe, no bo tak jak mówię, ja już widzę coś takiego, że okej, Lilith teraz bardzo stawia na te jednostki dystansowe. Ja uważam, że to jest fajna rzecz, że ona jest spoko, że jeżeli mamy w królestwie, nie wiem, dwustu graczy albo stu graczy, to jeden, dwóch, trzech takich graczy to jest super dodatek do królestwa, naprawdę bardzo cenny, ale jest pewien limit. Właśnie jeżeli <laughs> oni zaczną wykraczać, to będzie problem. I podejrzewam, że niestety, ale ci gracze będą mieli ciężko. W sensie, że inni gracze nie będą ich lubili na takiej zasadzie, że o, ty masz dobre numery, ale ty zrobiłeś te dobre numery na moich plecach, tak? Ja musiałem wydawać surowce i przyspieszenia po to, żebyś ty sobie mógł strzelać i za darmo robić dobre numery. Podejrzewam, że takich tekstów będzie po prostu mnóstwo. Jeżeli się na coś takiego decydujecie, to weźcie to od razu na klatę, że jak coś będzie szło nie tak, to zobaczycie, że bardzo szybko to się stanie waszą winą, mimo że to jest totalna bzdura. Więc czegoś takiego się spodziewam. Oczywiście nie wszędzie, nie zawsze, ale podejrzewam, że coś takiego po prostu będzie. Ba, takie rzeczy już są. Okej. Ech, oprócz tego, tak jak już mówiłem, będziemy mieli dwóch nowych dowódców z inżynierii, no bo kurczę, dawno nie było nowych dowódców z inżynierii, chyba dopiero tydzień temu, czy dwa tygodnie. Ech, ale jokes aside, ech, mamy rzeczywiście i myślę, że dowódcy epiccy z inżynierii to naprawdę, tego już tak dawno było trzeba e, tej grze, e, żeby rzeczywiście zobaczyć plus, że te jednostki strzelające z dystansu są naprawdę spoko. Uważam, że one w sezonie podbojów na teraz już tak wiele nie zmienią. Dlaczego? Bo wiele osób, naprawdę wiele osób już zainwestowało w dowódców legendarnych, ale myślę, że to znowu obniży próg wejścia w te jednostki dystansowe i kurczę ogólnie spoko, bo uważam, że jednostki dystansowe i atak dystansowy jest bardzo fajną rzeczą nadal, tak? Nie chciałbym, żeby w moim królestwie wszyscy zaczęli je robić i zmienili wszystkie swoje marsze na dystansowe, ale tak, żeby mieli po jednym marszu, myślę, że bardzo spoko. I ten próg wejścia zostanie teraz zmniejszony, no bo co? Będzie można sobie zrobić dwóch epickich dowódców, więc praktycznie za darmo i używać, i czasem trz-, można będzie nimi strzelać i uważam, że bardzo spoko. Albo zrobić sobie trochę inną opcję i używać na przykład jednego epickiego dowódcę, a drugiego z inżynierii sobie używać właśnie, e, takiego, wiecie, e, legendarnego. Jeszcze ci nowi teraz wejdą, którzy są naprawdę bardzo dobrzy, bardzo dobrzy, szczególnie ten Stefan, myślę, że spoko. E, Jeśli chodzi o uzbrojenia, to myślę, że spoko, można to tam dogadać. E, Można sobie zrobić w miarę, w miarę szybko, takie powiedzmy, że niezłe, znowu nie będziemy potrzebowali nie wiadomo czego. Jeśli chodzi o ekwipunek, zobaczcie, ja mam w większości e, epicki, <laughs> nawet mam tutaj ten nie pamiętam, elitarny do zbierania surowców, tutaj jakaś szybkość. Mam dwa legendarne, ten za kości, tak naprawdę cokolwiek szczerze wydałem tylko i wyłącznie na tą broń, która jest, wydaje mi się, całkiem spoko i ja tu więcej w ogóle nie zamierzam inwestować. Moim zdaniem ataki dystansowe to właśnie to nie jest coś takiego, żeby tu jakoś super inwestować, bo to nie zmienia diametralnie naszych wyników. Ataki dystansowe mają świetne wyniki w pewnych sytuacjach na K V K. Nie jest to moim zdaniem aż tak zależne od tego, gdzie tu będziemy mieli jakie ekwipunki dowódców. Oczywiście będzie lepiej, tak? Ale w pewnych sytuacjach jednostki dystansowe i tak będą bezużyteczne, w pewnych sytuacjach będą dawały złe raporty, źle prowadzone będą zawsze dawały złe raporty, a dobrze prowadzone będą zawsze dawały dobre raporty, więc no może nie zawsze, wiadomo, że tam jednak trochę trzeba zainwestować w tych dowódców, ale zobaczcie, mam Małgorzatę, Kordobę niewymaksowanego i naprawdę jeżeli tylko, nie wiem, gdzieś tam się nie znudziłem czy coś, to praktycznie jest sto procent dobrych raportów na nich, tylko tak jak mówię, to z-, dużo czasu zajmuje. Co mnie w ogóle śmieszy z tymi, e, dowódcami i tak dalej, to jest trochę to, że wiecie, często słyszę takich graczy, którzy spędzają bardzo dużo czasu na Rise of Kingdoms i w wojnie są bardzo aktywni i oni hejtują Siege, gdzie wydaje mi się, że dla nich atak dystansowy to jest mistrzostwo. To by było dla nich coś idealnego, bo jeżeli ktoś spędza na wojnie długie godziny, cały czas jest aktywny w trakcie wojny, to naprawdę jednostki dystansowe wtedy są spoko. Szczególnie jeżeli mamy wielkie bole, ale myślę, że jeżeli ktoś jest bardzo aktywny, to nawet jak tych boli nie ma, to jest w stanie sobie fajnie z nimi poradzić i naprawdę robić super raporty. Także uff, ciekawie. Oprócz tego <laughs> będziemy mieli, uwaga, uwaga, dwóch nowych dowódców. I całkiem bym się nie zdziwił, jeśli to też byliby dowódcy, jeśli chodzi o ataki dystansowe. No i to już w ogóle jest takie wow, o co chodzi? E, no bo co? Nowa cywilizacja to są Majowie. Oprócz tego mamy dowódców, e, którzy są widocznie Majami. No to kurde, e, wydaje się, że tak jakby samo przez się się rozumie teraz, że oni będą dowódcami właśnie inżynierii, będą atakować dystansowo. I to już teraz, kiedy my ich wszystkich dostaniemy? Powiecie, mamy już dwóch zapowiedzianych, którzy nie weszli. Gdzieś tam będą właśnie na kole i będą w Mighty Governor. Ech, mamy tych dwóch epickich, no to epiccy będą jakoś inaczej wprowadzeni, nieważne, jakieś wydarzenia, srety, pierdety, możemy sobie ich po prostu epickimi głowami wymaksować, ja ich mam cztery tysiące, nie ma problemu. E, natomiast no tych teraz to kiedy wprowadzą? Znowu jakieś wydarzenie typu Ragnar, zapłać i wymaksuj. E, no nie szło go tak wymaksować i dostaliśmy go za darmo, wiem, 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 ale podejrzewam, no chyba będzie coś w tym stylu. Albo w sumie jeżeli sobie policzę tak te cykle M G E, to by było w ogóle jakieś pomieszanie z poplątaniem. Wyobraźcie sobie, że następny cykl M G E to będą dowódcy dystansowi i jeszcze następni to też będą dowódcy dystansowi. Gracze kawalerii w tym <laughs> momencie zaczynają ostrzyć noże chyba. No nie wygląda, nie wyglądają ci dowódcy na dowódcy, na dowódców kawalerii, więc w sumie, no cóż, Na pewno większa ilość dowódców inżynierii będzie spoko, tak jak mówię, to, że niektórzy gracze będą mogli grać w, tych spos- w ten sposób i tutaj bym przestrzegał, naprawdę, jeżeli chcesz być dowódcą tylko inżynierii i tylko dowódcy tych ataków dystansowych, to musisz mieć przede wszystkim bardzo grubą skórę i być bardzo aktywnym. To są dwie takie rzeczy, które ci się naprawdę bardzo przydadzą, a jeszcze najlepiej do tego, żebyś był w dosyć dużym królestwie, w którym są duże bole i w ogóle te jednostki dystansowe będziesz mógł wykorzystać. Fuh, e, naprawdę dużo tego, jeśli chodzi e, o te informacje, dużo o jednostkach dystansowych, a jeszcze się mi wydaje, że nie, wykorzyst- nie wykorzystałem tego tematu, jeszcze za mało powiedziałem, jeszcze pewnie będzie jakiś kiedyś suplement. Mam nadzieję, że te gadanie o tych jednostkach dystansowych was aż tak nie nudzi. Wiem, że niektórzy ich nienawidzą, ale sorry, musicie się do nich przyzwyczaić. Musimy też wszyscy pomyśleć, jaki będzie dobry balans. Ja bym nie chciał czegoś takiego, żeby był jakiś taki super hejt na to yy, i że to niszczy grę i tak dalej, bo to jest nieprawda. To jest fajna nowa rzecz, która wchodzi do gry i wydaje mi się, że tutaj jest tylko kwestia odpowiedniego bilansu, yy, odpowiedniego gdzieś tam yy, wypośrodkowania pomiędzy tym, jak tego używamy i kiedy używamy. Jest to, jest to ogólnie fajna rzecz i myślę, że też może być po prostu fajnie wprowadzona. Tyle na razie z mojej strony. Trzymajcie się. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Szczególnie dla tych, którzy zostali tutaj ze mną do końca. Wielkie dzięki. Trzymajcie się i do usłyszenia. Cześć.